Remont sieci ciepłowniczej w Sianowie pochłonie 1 300 000 złotych. W ramach prac zmodernizowana zostanie kotłownia osiedlowa przy ulicy Słowackiego. Inwestycja zakłada m.in. przebudowę kotła węglowego, instalacji oraz stacji uzdatniania wody. Dzięki wdrożeniu nowych technologii emisja gazów i pyłów ma się zmniejszyć w skali roku o ponad 7 ton.
Będą montowane urządzenia odpylające, automatyka i wszystko to, co jest możliwe, związane z efektywnym produkowaniem ciepła.
Koncentruje się właśnie na zagadnieniu ochrony powietrza, ochrony bezpieczeństwa naszych mieszkańców, bo przecież wdychamy powietrze, wdychamy to wszystko, co się ulatnia z naszych kominów i różnych innych instalacji.
Modernizacja kotłowni ma przynieść jeszcze wiele innych korzyści dla środowiska i mieszkańców. Inwestycja ograniczy do minimum straty przesyłu ciepła do mieszkań i zmniejszy koszty wytwarzania. Przedsięwzięcie dofinansowano kwotą blisko 700 tysięcy złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego.
Z punktu widzenia RPO ważne zadanie, kolejna inwestycja. Warto również zauważyć, że jest to 1255. umowa podpisana w Koszalinie.
Nasze działania zmierzają do efektywnego wytwarzania energii cieplnej, a możliwość pozyskiwania środków unijnych przyspiesza realizację tych działań efektywnościowych.
Pierwszy etap inwestycji realizowanej w Sianowie, czyli budowa kotłowni gazowej, rozpoczął się w grudniu ubiegłego roku i ma się zakończyć w przyszłym miesiącu. Natomiast modernizacja kotłowni osiedlowej przy ulicy Słowackiego ruszy w czerwcu.